Cześć, z tej strony Pudi Ninja i dzisiaj znów pooglądamy sobie podróbki LEGO. Jest to już trzeci taki film na moim kanale, więc zapraszam was do obejrzenia poprzednich odcinków, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście. A dzisiaj skupimy się głównie na Lele, czyli firmie, która podrabia Ninjago. No i zaczynamy. Okej, więc zaczynamy jeszcze nawet spoko, chociaż ta perła przeznaczenia trochę chuda, no tak na cztery klocki, a ten łeb tu smoka taki trochę duży. I dlaczego Acronix leci na smoku, no albo Krux, tak, okej, na smoku Kola, no. <clears throat> Dobra, może twórcy nie znali fabuły, to im wybaczmy. Konstrukcja, no. Dalej mamy złotego smoka i... Dobra, okej, tutaj się nie ma do czego przyczepić. Troszeczkę ten złoty jarzy po oczach, ale tak to jest w sumie okej. No i Zane. Powiem tak, set wygląda okropnie, <laughs> brzydko strasznie, ale podoba mi się zastosowanie tych krzesełek, bo to są chyba krzesełka, przynajmniej tak wyglądają z LEGO. Nie wiem jak to tutaj, aczkolwiek no jest nawet okej. Nie. I to, co mnie najbardziej zainteresowało, to to, że pisze 8 w jednym, czyli co, dostaniemy również takiego smoka, możemy zbudować z tej Nii? No 8 budowli w jednym, więc jestem ciekaw, co my możemy z tego jeszcze skonstruować. Dlaczego Vermilion jest w Ninjago Movie? Dlaczego Kai i Nia mają strój z 7. sezonu w Ninjago Movie? Dlaczego ta Nia leci w statku, który by należał do Jaya? Okej, przynajmniej tak to wyglądało w LEGO, ale tutaj mi się wydaje, że też się wzorowali na statku Jaya. Ach, tragedia. Ta. Cole na ognistym smoku. Yeah, to bardzo pasuje. Co to w ogóle znaczy to Series B? Nie ma to jak Zane na motorku. Synów Garmadona. Na pewno w syna Garmadona miał taki pogodny, taki niebieski, niczym z krainy lodu motorek, tak. I tutaj muszę przyznać, że jeżeli jakość tego rzeczywiście jest dobra, to jak najbardziej jest to godne polecenia. Aczkolwiek to jest chyba ta latarnia, w której mieszkał ojciec Zane'a, ponieważ mamy tutaj echo Zane'a i mamy tego robocika, on tam na G się jakoś nazywał. I to w sumie wygląda całkiem okej, więc jeżeli jakość byłaby spoko, no to myślę, że secik całkiem dobry. No aczkolwiek ten szósty sezon chyba tutaj nie za bardzo pasuje. A tutaj to już kompletnie nie wiem, co po zakupie bym otrzymał w tym pudełku. Czy takie jakieś karteczki z ich wizerunkiem, czy minifigurkę, czy może ten wir z Spinjitzu, bo tu naprawdę jest to tragicznie przedstawione. Nie ma to jak Wu z takim miniaturowym smokiem. Zane na psie, latający pies, a może to jakiś jednorożec, tylko dwurożec z dwoma rożcami. <gasps> Nie. Dobra, o to nawet nie pytam, słuchajcie. Mamy tu wrogów i Lloyda na jednym statku, czyli Lloyd ewidentnie im pomaga, walczą ze smokiem zielonym, czyli ewidentnie należącym do Lloyda. Tragedia.
No, może się nie będę na ten temat wypowiadał. Dlaczego tu mamy 163 i 157? Czyżby to były reklamowane inne zestawy? <gasps> I jest. Dobra, słuchajcie, sami sobie to zobaczcie i na myśl nasunie wam się tylko jedna myśl. Czyli jakie to jest tragiczne. Naprawdę ten robot wygląda tak okropnie. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Trzymajcie się, do zobaczenia. Narka.